Coś się starsi strasznie. <clears throat> Przetrę trochę te okna. Coś zimno dzisiaj się zrobiło trochę. Przewiało mi kitel. Tam byłem na tym Pier 39. No i muszę odpocząć chwilę. Przygryzłem sobie dzisiaj język. Raz z tej strony, <clears throat> z tej strony. Zaraz zabita. A to przy spaniu jeszcze. Wyczyszczę szczotę trochę. Tak się czyści szczotę, rozumiesz? Po szczotowaniu. Bo ja zbieram te włosy, rozumiesz, na ten. Już od kilku lat. Mam takich poduszek dużo. <clears throat> Z tych włosów właśnie. Różnych. Przeważnie to z brody. Ze łba to jeszcze jakieś kurwa, czujesz? Rozumiesz, ze łba to jeszcze nie siwe, a jakieś kurwa takie dziwacznie. Wygląda jak te włosy z tych, na Pier 39 tam jest pełno tych lwów morskich. To skurwysyny mają takie włosy, jak ja mam na łbie. Tylko że one dopiero jak wesną, nie? Te im futra, to takie mają te kurwa kłaki podobne do moich jakoś tak. I tak. O. Przecież tych kłaków to mam kilkadziesiąt chyba już. Rozumiesz, takich poduch. Będę musiał je pozbierać i wpierdolić w jakiś ten kurwa pamiętnik, który kurwa sprzedam, żeby się nie kurzyło. Trzeba opierdolić to jakiemuś kurwa smotrochowi. Cicho sza. Za chwilę będzie kurwa 12. Zegary będą napierdalać w kościele tam na górce.
Tu mi jakieś kurwa coś tego się pokazuje. Chuj wie co. Niech spierdala, nie? Zęby będziemy czyścić kurwa przy niedzieli. A broda już jest wyszurana. Równo. O. Zawsze tu używam zieloną tą, rozumiesz, kokardę do szurania brody, żeby wyłapać wszystkie kłaki dla Państwa. Dziękuję. A tu jeszcze muszę wyczuć, co tu jest w tym skurczysynu. O, Snickerdoodle Soft Baked. Chewy sugar cookies dusted with cinnamon, free of 8 common allergens. Bardzo dobre. Tak. Niuchaj plastik. A dobre są nawet te cookies. Tak na zmianę smaka. Dobra. Smaka. Coś tu miałem gadać o tym, rozumiesz? O sprawach, rozumiesz, tego szurania, ale będę musiał znaleźć, o co mi tam chodziło. Bo to pogadamy za chwilę. Dziękuję za audiencję. O, zimno dzisiaj. Co będzie napalić w piecu? Koksu dopierdolę. Chyba za chwilę, bo tu było, rozumiesz, 60 stopni Fahrenheita. Tym wywiało mi tu dzisiaj, bo miałem okno otwarte. Chyba jakieś chyba 15 Celsjusza. Sobota dzisiaj jest 26, sobota, kurwa, 1 maja.
Coś tu jeszcze miałem. Pochwalić się chciałem jakimś gównem. A, właśnie ten tangerine juice. Taki ciskany, rozumiesz, z tego, z mandarynek. Sok jest bardzo dobry. Za $1.99. Przeczyści mi, rozumiesz, te przepały trochę. A jutro się jakimś bananem uraczę. Jeszcze zielenieje, ale już mu niewiele brak. A tu stare jabłko siedzi i się patrzy na mnie. Ech. Myślę sobie jeszcze, by gdzieś wyskoczyć dzisiaj na jakąś balangę. Ale czuję, że to jakoś nie wyleci mi już dzisiaj. Ze względu na ten ser. Czujesz? Będzie sernik za chwilę. Madrygała. Serniki madrygalskie, francuskie. Ja! Francja, elegancja, kurwa, będzie dzisiaj. I sport. Co poza tym? Barany jakieś, kurwa, za oknem coś pierdolą. Chuj z nimi. Patrz tu! Fajury. Znowu te kurwy kamele. Te kurwa <clears throat> wielbłądy szerokie. No i tak to. O. Żeby żarówka nie raziła.
Bank zamykamy. Rozumiesz? Jedziemy. W pole dzisiaj jedziemy w pizdec. Będziemy się kurwa bujali. Za moment. Coś tak czuję. Jadą jakieś kurwy znowu. Świętują dzisiaj ta jakiś chiński nowy rok węża gumowego chyba. Pogadamy za chwilę. Trzeba jakoś kurwa oddechnąć.